Miało być szybciej, ale jak zwykle jakieś perturbacje i komplikacje spowodowały, że z opóźnieniem. Ale jest, Icom siedemset pięć na warsztacie tym razem. Podłączony do maszynerii i robimy mu test. Tutaj będziemy mieli jak gdyby dwa stany. Jeden test zrobię dla opcji, jeśli chodzi o moc wyjściową, bo tak naprawdę czułości się tutaj nie zmienią. Ale zrobię, jeśli chodzi o, słuchajcie, podłączenie do zasilacza i podłączenie z akumulatora. Pierwsza część to jest, tutaj jest ikonka, mamy akumulator podłączony. Częstotliwość sto czterdzieści pięć zero zero zero. Naciskam sobie P T T, żeby zobaczyć, jak będzie wyglądała, wyglądało przesunięcie. Przesunięcie jest mniej więcej od zero dwadzieścia zero trzydzieści herców. I teraz przechodzimy do pomiaru czułości. I pierwsza, pierwsza zapodana na wejście moc to jest moc, tak naprawdę poziom zero przecinek jeden mikrowolta i tutaj zniekształcenia. Przypominam, że odbieramy i patrzymy na zniekształcenia. Ja mogę pogłośnić, żebyście zaczęli, jak to słychać. Pojawiają się tu już szumy i sama tabela, może taka, same pomiary przy, przy patrzeniu na jedno urządzenie nie będą wiele nam mówiły, ale potem sobie to wpiszemy do tabeli i porównamy. Tak więc już, żeby nie przedłużać, patrzymy sobie na zniekształcenia zero czterdzieści cztery, zero czterdzieści pięć, zero czterdzieści sześć, zero czterdzieści osiem, zero czterdzieści sześć, czterdzieści dziewięć, czterdzieści trzy, czterdzieści siedem, czterdzieści cztery. Wpiszmy czterdzieści pięć procent. Zmieniam teraz na zero czternaście mikrowolta i tutaj już się pojawiają zniekształcenia dużo przyjemniejsze dla ucha, bo to jest zero dziewiętnaście, zero siedemnaście, zero dziewiętnaście, zero szesnaście, zero osiemnaście, zero siedemnaście, zero szesnaście, piętnaście, szesnaście, piętnaście, szesnaście, piętnaście, dwadzieścia dwa. Przyjmijmy osiemnaście procent. Kolejna moc to jest taka moc, która zawsze jest jako e, moc, która jest uznawana za czułość odbiornika, zero przecinek dwa mikrowolta i tutaj te zniekształcenia już spadają do poziomu pięciu procent. Tak więc cztery, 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 trzy, cztery, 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 cztery procent. To już w pamięci mam, że to będzie chyba jeden z najlepszych wyników aktualnie. Kolejna moc, kolejny poziom to jest zero przecinek cztery mikrowolta i tutaj te zniekształcenia już wchodzą do jeden przecinek sześćdziesiąt cztery.
I teraz wchodzi jeden mikrowolt i to jest zero sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt sześć. No to wpiszemy zero sześćdziesiąt sześć i dwa mikrowolty. No to tutaj te zniekształcenia są na poziomie zero czterdzieści, trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem, czterdzieści dwa, czyli czterdzieści pięć, czterdzieści dziewięć, zero czterdzieści cztery, zero pięćdziesiąt. Naprawdę to już jest trudne do zmierzenia. zero czterdzieści dziewięć, no generalnie poniżej się zero czterdzieści, zero trzydzieści dziewięć nawet. Przyjmijmy zero czterdzieści. Tak więc tu wygląda to bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Jeśli chodzi o y, pomiar mocy, to musimy sobie tutaj zrobić, bo to wygląda troszkę inaczej w tym urządzeniu, y, bo R F Power jest regulowany pokrętłem i nie mamy poziomów mocy, tylko sobie y, no, ustawiamy. Zobaczmy, jak będzie wyglądała moc przy zero procent, czyli nazwijmy ją super low. Naciskam P T T i ściszę, żeby nam się tutaj to nie sprzęgało. I to jest zero sto dwadzieścia cztery. Jeszcze może sobie tutaj włączymy opcję bach, żeby tą moc sobie zapisywać, żebyśmy mogli sobie w ten sposób to robić. Jeszcze raz naciskam. Widzicie od razu odchy-, odchyl-, odchylenie, e, od częstotliwości za każdym razem. zero sto dwadzieścia siedem watów. Teraz ustawmy sobie powiedzmy dziesięć procent i to będzie w tym przypadku low i tu jest zero przecinek dziewięćset osiemdziesiąt sześć. I tutaj tak naprawdę, jeżeli ustawimy sobie powiedzmy dwadzieścia pięć procent, to powinno być dwa i pół wata i jest dwa czterysta dziesięć. I teraz tutaj będzie najwyższa moc, jaką można uzyskać na stu czterdziestu czterech z baterii, to będzie pięćdziesiąt procent, czyli do pięciu watów. Jeszcze sobie taką weźmę medium, zmierzę, ustawione na czterdzieści, mamy trzy sześćdziesiąt dwa, jeśli chodzi o moc. I teraz maksymalną, czyli tutaj widzicie, jak wychodzę poza pięćdziesiąt procent, to i tak nam się to już no nie chce przesunąć, czyli sprawdźmy sobie tutaj, maksymalnie przy pięćdziesięciu procentach to jest cztery sześćdziesiąt sześć i jakbym pojechał wyżej, to już się nic nie zmienia, bo nie jesteśmy z akumulatora w stanie więcej wyciągnąć. Kolejne, kolejne pasmo częstotliwości, które będziemy badali, to jest, są sondy meteorologiczne i tutaj przestawię na czterysta trzy megaherce. Bach. Enter. Nacisnę sobie P T T, ale jak widzicie, on nadaje na czterysta czterdzieści dwa. To jest taka ciekawa sytuacja, jest urządzenie odblokowane, ale na czterysta trzy nie jesteśmy w stanie nic nadać. Zejdę też sobie tu do zera procent i muszę sobie ustawić ręcznie częstotliwość na czterysta trzy megaherce. Zniekształcenia wyglądają tak: sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt sześć. Przyjmę sześćdziesiąt dwa procent. czternaście mikrowoltów to jest teraz zniekształcenia dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, trzydzieści, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, trzydzieści, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć. No generalnie dwadzieścia, pomiędzy dwadzieścia pięć a dwadzieścia osiem to przyjmijmy dwadzieścia siedem procent. To widzicie, że to tak trudno ocenić, jak to dokładny wynik. Przy lepszych odczytach już to łatwiej można ocenić. I tu jest teraz tak. zero przecinek dwa mikrowolta, sześć, osiem, siedem, pięć, siedem, sześć, siedem, sześć, siedem, sześć, dziewięć. Dobra, przyjmijmy siedem procent. Teraz zobaczmy na zero przecinek cztery mikrowolta. I tutaj zniekształcenia już są jeden dziewięćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt trzy, jeden osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, jeden osiemdziesiąt cztery, jeden osiemdziesiąt pięć, jeden osiemdziesiąt osiem. No i tu nam się tak ustabilizowało. jeden osiemdziesiąt dwa wpiszę. Też dobry wynik. jeden mikrowolt. I tu jest zero siedemdziesiąt trzy, siedem, sześć, pięć, zero siedemdziesiąt pięć. I zróbmy dwa mikrowolty. I od razu widać, że tu jest zero czterdzieści. zero przecinek czterdzieści. Częstotliwość odchyłki nie ma, bo tu w ogóle jakieś są dziwne rzeczy i mocy w takim razie też nie sprawdzimy, no bo nas to pasmo do nadawania nie interesuje. Przechodzę na kolejną częstotliwość, czyli czterysta trzydzieści pięć to będzie megaherców. czterysta trzydzieści pięć, środek pasma krótkofalarowskiego. Jesteśmy. Od razu sobie odczytajmy, o ile nam częstotliwość odpłynęła. Ściszam.
sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto trzydzieści, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto trzydzieści. Trochę odpłynęła. I teraz zrobimy sobie znowu pomiary. zero, jeden mikrowolta i patrzymy na zniekształcenia. pięćdziesiąt siedem. Od razu widać, że jest lepiej tutaj, gdzie to pasmo jest przeznaczone dla tego urządzenia, czyli dla krótkofalowców. Mogę sobie jeszcze tutaj zrobić zmianę taką. O. Żeby widać było na wodospadzie, co się dzieje. Hmm. pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści sześć, czterdzieści dziewięć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści osiem, dwadzieścia. Pomiędzy, no strasznie to rozbiegane. Przyjmijmy pięćdziesiąt pięć procent dla tej, dla tego poziomu sygnału. Przejdę na zero przecinek czternaście mikrowolta. dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, dobra, dwadzieścia trzy procent. Kolejne to jest ciach kropka dwa, czyli zero przecinek dwa mikrowolta, siedem, pięć, sześć, pięć, cztery, sześć, pięć, sześć, siedem, sześć, cztery, pięć. Kurczę, no zróbmy pięć procent. zero przecinek cztery mikrowolta, jeden, siedem, jeden, sześć, jeden, siedem, jeden, jeden, osiem, jeden, siedem, dwa, jeden, siedem, cztery, jeden, siedem, pięć, jeden, osiem, jeden, osiem, dwa, jeden, siedem, sześć, jeden, siedemdziesiąt pięć, zróbmy procenta. jeden mikrowolt, proszę bardzo, zero, siedemdziesiąt cztery i dwa mikrowolty to jest zero trzydzieści osiem. Bardzo ładnie. <clears throat> Teraz przechodzimy do pomiaru mocy.
I od razu będziecie sobie mogli obserwować, jaka jest odchyłka częstotliwości przy każdej mocy. I teraz też pojadę od mocy tej zerowej, którą żeśmy robili. zero sto czternaście, potem żeśmy sobie robili dziesięć procent, zero osiem dziewięć dziewięć. Potem żeśmy sobie robili dwadzieścia pięć procent, dwa dwa dziewięć jeden. Następnie żeśmy sobie robili trzydzieści pięć procent, czy czterdzieści chyba żeśmy sobie robili, czterdzieści, trzy trzy dziewięć sześć i maksymalna moc za akumulatorze to jest cztery trzy osiem pięć. No i dobra, i przechodzimy w kolejne pasmo. Tutaj sobie zjadę znowu z mocą najniżej. Ustawmy sobie częstotliwość cztery, cztery, sześć. Mnie trochę niewygodnie, bo to robię zza kamery i trudno mi już tutaj z moją wielką łapą dotrzeć, ale docieram. I drift jest sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto trzydzieści, sto czterdzieści. No, przyjmijmy sto czterdzieści. Nie będzie tutaj taryfy ulgowej. I lecimy czułość od zero przecinek jeden mikrowolta jak zwykle. I zobaczymy, czy się coś zmienia. A, jeszcze musimy przestawić częstotliwość. I tak. pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć przyjmijmy. A, czyli to samo, co w paśmie, e, słuchajcie, e, krótkofalarskim. Generalnie tu się niewiele zmienia. Na razie te, ten trzeci test, który robi, potwierdza, że w zasadzie to nie ma sensu pomiar na tym paśmie cztery cztery sześć. Jeżeli zrobimy Chińczyki i będzie to samo, to już w następnych, e, nie będę robił tego pomiaru. Chociaż weryfikacja tego, czy nadaje urządzenie, jest dość istotna. czternaście mikrowoltów. Czasami się coś przejęzyczę, słuchajcie, bo ja tutaj tak nagrywam na żywca, nie obrabiam tego później, tak więc czasami zamiast mikrowoltów powiem miliwoltów albo miliwatów, ale tym się nie przejmujcie. To po prostu przejęzyczenie, bo ja tu muszę operować z dwoma kamerami i z dwoma urządzeniami i czasami po prostu nie wiem, co mówię. dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć bym przyjął.
I teraz zero dwa, bach, pięć dziewięćdziesiąt dwa, sześć dziewięćdziesiąt trzy, siedem, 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 sześć, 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 siedem, pięć, siedem, osiem, siedem, dziewięć, pięć, sześć. No to bym przyjął, no może z, na pewno z siedem. Czyli trochę gorzej. No właśnie. Czyli ma to sens. Kolejne zero cztery mikrowolta jeden, osiemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt dwa, dobra, jeden i osiem. jeden mikrowolt, proszę bardzo. I tutaj mamy zero siedem, zero sześć osiem, zero siedem trzy, siedem cztery, zero siedem sześć, zero siedemdziesiąt, zero siedem sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt siedem, zero siedemdziesiąt cztery bym przyjął. I teraz dwa mikrowolty. Widzicie to też, jak wygląda na S-metrze na urządzeniu, nie? I dwa mikrowolty. Przynajmniej możecie też zobaczyć, jak są S-metry w poszczególnych urządzeniach wy, wycentrowane, że tak powiem, wyskalowane. Tu jest zero trzydzieści dziewięć, zero czterdzieści, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem, czterdzieści jeden, zero trzydzieści dziewięć bym przyjął. Dobra, teraz sobie przejdźmy do pomiarów mocy. I znowu tutaj wychodzimy od zero watów. zero sto dziewiętnaście wata i idziemy do dziesięciu procent. zero osiem siedem dziewięć, zero przecinek osiem siedem dziewięć. Idziemy teraz do dwóch dwudziestu pięciu, czyli do dwóch i pół wata teoretycznie. dwa, dwa, cztery, cztery. Teraz zrobimy cztery waty powinno być, czyli czterdzieści procent. trzy, trzy, sześć, pięć i maksymalna z baterii, czyli to jest okolice pięć watów, powinno być cztery, dwa, sześć, cztery. I mamy w zasadzie urządzenie przebadane. Może teraz bym od razu zrobił pomiar mocy na zasilaniu. Wepnę sobie zasilacz do tego urządzenia. Miałem tu gdzieś Ciach, proszę bardzo, zasilanie trzynaście i osiem wolta, żebym teraz jeszcze plusa z minusem nie pomylił. Jest, załączam. Na wyświetlaczu pojawia nam się ikonka ładowania. pięć watów jest pobierane na ładowaniu, bo tutaj mam odczyt na zasilaczu. I teraz może rozpocznę od tego pasma cztery cztery sześć, bo już na nim jesteśmy. Ustawię sobie tylko teraz w takim razie, bo widzicie, tu już moc dochodzi do końca, nie? Do stu procent. Zrobimy sobie tutaj od zera procent, tylko byśmy sobie wyzerowali ten licznik, a to może w ten sposób zrobię, będzie najszybciej. I to jest zero procent. I tutaj mamy zero sto dwadzieścia jeden. I teraz musimy robić to w większych kawałkach. To zróbmy sobie dwadzieścia. Chociaż powinienem robić to tak samo jak tam było, żebyśmy mieli punkt odwi-, o-, odniesienia. Ale nie, no tutaj muszę zrobić zero dwadzieścia to będzie... Jeszcze raz sobie nacisnę. Widzicie cały czas odchyłkę. sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt. jeden, siedem, trzy, osiem. Teraz zrobimy czterdzieści procent. I przy czterdziestu procentach mamy trzy, trzy, dziewięć, sześć. sześćdziesiąt procent to jest pięć, zero, dwadzieścia trzy. No i teraz zróbmy sto procent, czyli pełna moc. I tutaj mamy osiem kropka osiem siedem dwa. Tak to wygląda. Mogę teraz przejść w pasmo cztery trzy pięć. cztery, trzy, oj. cztery, trzy, pięć, raz, dwa, trzy, raz, dwa. Enter. I tutaj byśmy poszli też od tej mocy najmniejszej. Też sobie tutaj wyzeruję tego holda. I zero. No, inaczej to troszeczkę wygląda niż w paśmie cztery cztery sześć, ale nie ma dużej różnicy. I lecimy teraz tutaj dwadzieścia procent. jeden, siedem, siedem, cztery. czterdzieści procent. trzy, cztery, siedem, pięć. sześćdziesiąt procent. pięć, jeden, siedem, sześć i teraz sto procent.
dziewięć zero jeden sześć. Widać, że tutaj mocniej pracuje to urządzenie. Przypominam, że tutaj mamy możliwość pracowania pół watem. To jakbyśmy chcieli ustawić taką moc dozwoloną w tym paśmie, chociaż nie zalecam, no to ustawiamy sobie pięć, sześć, no na siedmiu procentach mamy pół wata mniej więcej. Przechodzę teraz w pasmo sto czterdzieści pięć i zejdę sobie tutaj do najniższej mocy znowu. Zrestartuję sobie tutaj licznik i robimy zero sto dwadzieścia cztery, dwadzieścia procent, jeden osiem siedem dziewięć, czterdzieści procent, trzy sześć dwa dwa. Widać, że inaczej pracuje w tych niższych pasmach, bo inaczej ta moc wygląda. pięć pięć zero osiem to jest sześćdziesiąt procent, no i maksymalna moc ustawiona na sto procent dziewięć cztery sześć dwa. Najbliżej tych dziesięciu watów, które żeśmy mieli, czyli tutaj mamy dziewięć, no dziewięć, prawie i pół wata, jakbyśmy za, zaokrąglali w górę. Tak więc przebadane mamy to zarówno na zasilaniu akumulatorowym, jak i na zasilaniu bateryjnym. Taka jeszcze ciekawostka, można sobie, jak już sobie tutaj badamy tym, te, te urządzenia, to ja bym tutaj może jeszcze odpalił na przykład jakiś taki test inny. Mamy tutaj opcję S S B. W tej opcji S S B ustawimy trzy i pół megaherca, albo nawet trzy siedem byśmy zrobili może siedem megaherca i możemy sobie to wyświetlić w hercach. I tutaj możemy sobie przejść na trzy i pół. O, jesteśmy na trzy i pół. I widzicie, teraz nadawane jest tysiąc, tysiąc herców, ale odbieramy tysiąc jedenaście. I do tego tutaj nam teraz będzie służyło sprawdzenie, jak się dostrajamy. Możemy sobie nawet na trzy, żeby ustawić sto tysiąc herców. I teraz widzicie, że w paśmie S S B Teraz mamy ustawione jeden kiloherc, o widzicie, mówię tysiąc herców, a to jest tak naprawdę to samo, jeden kiloherc. jeden kiloherc i widać, że jesteśmy, no, dość dobrze wstrojeni. trzy, sześć, dziewięć, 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 dziewięć. Nawet na trzy, siedem, jakbyśmy poszli idealnie. No to jest duża różnica, patrzcie, jeden herc robimy. No kurczę, dobrze jest wstrojone to urządzenie. Bez żadnego generatora referencyjnego z boku. Ustawione jest na trzy, sześć, dziewięć, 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 dziewięć. Możemy sobie tutaj jeszcze troszeczkę zespanować to, żebyśmy widzieli, jak wygląda to na ekranie. I można przyjąć, że urządzenie idealnie chodzi w tym paśmie trzy przecinek siedem megaherca. No bo oczywiście tutaj na dolnej wstędze sobie będziemy to odbierali. Przejdźmy sobie do tabeli. Przypominam, że do tej tabeli znajdziecie link w opisie filmu. No i z samej tabeli też macie linki do tych pomiarów, które już wcześniej były robione, tak więc można sobie przejść, zobaczyć, jak jakieś urządzenie Was interesuje, to zawsze możecie sprawdzić, jak wypada, jeśli chodzi o wyniki pomiarów. Zobaczmy tutaj, jak widzicie, będzie dwa razy Icom I C siedemset pięć, bo było raz z baterii, raz z zasilacza i tutaj będą różnice, jeśli chodzi o moc nadajników. Widzicie, że maksymalna moc, jaka była z akumulatora, to jest cztery sześćdziesiąt sześć, a na-, maksymalna moc, jaka była z zasilacza, to jest dziewięć czterdzieści sześć, czyli dwa razy większa. Tak więc jak ktoś potrzebuje więcej mocy, to bezwzględnie zasilacz trzynaście i osiem wolta. Ja zawsze podaję takie standardowe, samochodowe, można by powiedzieć, zasilacze. Jeżeli popatrzymy sobie na moc z akumulatora, no to można by powiedzieć, że wypada podobnie jak u poprzednich, jak poprze-, jak, podobnie jak w poprzednich urządzeniach. Wychodzi, no co prawda najwyższa ta moc, ale już na cztery trzy pięć widać, że jest U F T pięć D z akumulatora ręczniak nadawał trochę mocniej niż siedemset pięć z akumulatorem. Także więc tutaj te parametry macie. Jeśli chodzi o odjechanie od częstotliwości zadanej, to wypadło najlepiej. trzydzieści herców w paśmie dwóch metrów i sto trzydzieści herców w paśmie siedemdziesięciu centymetrów. Inne urządzenia odjechały dużo bardziej. No i teraz tutaj się okazuje, że również mamy zwycięzcę, jeśli chodzi o czułość. Zdecydowanie lepsze parametry w każdym możliwym scenariuszu, czyli przy każdej, przy każdym poziomie sygnału, jaki wchodził na złącze antenowe. No, naprawdę różnica jest duża i widać, że to urządzenie w paśmie dwóch metrów na pewno dużo będzie przyjemniejsze do odsłuchu jakichś dalekich stacji D X-ów. Wiadomo, że jeżeli rozmawiacie z sąsiadem zza płota, no to nie będzie miało to absolutnie żadnego znaczenia, ale jeżeli będziecie się wsłuchiwali w szum i próbowali odebrać jakieś dalekie stacje, no to zobaczcie, jest znacząca różnica. Dobrze wypadł ręczniak od Icoma, czyli ten I D pięćdziesiąt dwa.
Tutaj nie było zaskoczenia, że jest to dobre urządzenie, ale również no, siedemset pięć go jeszcze deklasuje, jeszcze pracuje lepiej, jeszcze ten poziom zniekształceń przy dwóch mikrowoltach jest jeszcze, jeszcze, jeszcze niższy. Tak więc no, takie pomiary mają sens sprawdzenia jakości odbiornika, no bo takie pomiary na uchometr, że ktoś tam nadaje z drugiego końca miasta i nam się wydaje, że go słyszymy lepiej albo gorzej, no to sensu nie mają, ale tutaj macie faktycznie odczyt zniekształceń, jakie się pojawiają. Pamiętajcie, żeby przy testowaniu tego typu urządzeń, które mają już rozbudowane filtry, to filtry rozszerzyć jak najbardziej, wyłączyć wszystkie autonocze, bo ten ton tysiąc herców będzie wycinany i może się okazać, że ma zniekształcenia stuprocentowe. Tak więc te wszystkie filtry trzeba rozkręcić, autonocze, noise reductiony powyłączać. Pasmo czterysta trzy, czyli ta do, dla, dla, dla łowców sond meteorologicznych też siedemset pięć ma największą, najlepszą czułość, najlepszą selektywność. Pasmo czterysta trzydzieści pięć również wypada najlepiej we wszystkich przedziałach. No i pasmo czterysta czterdzieści sześć P M R-owe również, jak widzicie, wypada, no można powiedzieć, że zbliżony do, do I D pięćdziesiąt dwa, ale mimo wszystko i tak wypada najlepiej, jeśli chodzi o zniekształcenia w tym, w tym paśmie częstotliwości. Tak więc na razie zwycięzcą jest Icom I C siedemset pięć, chociaż on, trudno nazwać go ręczniakiem. Możemy z nim chodzić i z niego nadawać i słuchać, ale, ale na pewno tamte urządzenia są bardziej przenośne. No i od kolejnego odcinka wchodzę w moją selekcję Chińczyków. Tak więc zobaczymy, jak tanie Chińczyki w, w cenie, można by powiedzieć, Red Bulla czy, nie wiem, butelki Whiskacza będą porównywały się z urządzeniami, które są niejednokrotnie dziesięć, dwadzieścia czy trzydzieści razy e, droższymi niż te chińskie. Czyli takie parametry podstawowe sobie zweryfikujemy. Nie wchodzę w opcje software'owe, bo te Chińczyki są niedopracowane, nie wchodzę w opcje, nie wiem, długości pracy na baterii, bo to e, też może być różnie w zależności od parametrów, głośności i tak dalej, ale tutaj będziemy sobie patrzyli no te najważniejsze z punktu radiowego czułości. Liczę na komentarz, liczę na ocenę filmu i zapraszam do subskrypcji kanału S Q siedem B C E.